Przed nami niedziela Trójcy Przenajświętszej. Nie pierwsza niedziela po okresie wielkanocnym, pierwsza niedziela w tym czasie zwykłym w ciągu roku. Zapraszam więc jak co tydzień do wspólnej lektury tych tekstów, jakie Kościół przygotował w liturgii słowa tej niedzieli. Zachęcam do pozostawiania komentarzy pod filmem, do udostępniania tego nagrania też innym. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, bo można znaleźć na nim wiele, wiele ciekawych materiałów i informacji. Ostatnio pojawił się film o Apokalipsie, wprowadzenie do lektury Apokalipsy, także film o tym, jak modlić się, co znaczy modlitwa Zdrowaś Mario. Zachęcam też do wsparcia. Pod każdym filmem jest link do zrzutka.pl, do zrzutki, na której można w łatwy sposób wejść na ten link i wpłacić jakąś dowolną sumę, kwotę na konto zrzutki, by w ten sposób ten kanał mógł dalej się rozwijać. Powstawały kolejne filmy, niebawem nowy cykl na wakacje. Zachęcam więc do takiego wsparcia i bardzo o nie proszę i za nie zawsze dziękuję. Przed nami niedziela Trójcy Przenajświętszej. Pierwsze czytanie to fragment z Księgi Przysłów, ale zanim może wejdziemy w ten tekst, warto pomyśleć sobie, co dzisiaj moglibyśmy powiedzieć o Trójcy Świętej. Kim jest dla nas Bóg, jedyny w Trójcy osób? Jakbyśmy próbowali sami wyjaśnić tą niezwykłą złożoność, jedność, a jednocześnie jakąś odrębność. Bóg jest jeden. W Nowym Testamencie pojawia się informacja o Synu. Jezus mówi do Boga Ojcze. Jezus mówi o Duchu Świętym. Natomiast w Starym Testamencie takich bezpośrednich wzmianek, wprost mówiących o Bogu w Trójcy Świętej, nie ma. Są pewne intuicje. Na przykład w Księdze Rodzaju, gdzie Abraham spotyka trzech wędrowców, przychodzą do niego pod dębami Mamre i tekst święty, jeśli uważnie przeczytamy ten fragment Księgi Rodzaju, zobaczymy, że raz mówi o tym, że przyszło trzech wędrowców i powiedział do niego, i powiedzieli do niego potem, więc też ta liczba, raz mnoga, raz pojedyncza, też sugeruje jakąś intuicję odnośnie Trójcy. Natomiast już nawet w dziele stworzenia, zobaczcie, początek, Duch Boży unosi się nad wodami w opisie stworzenia świata z Księgi Rodzaju i Bóg wypowiada słowa. No właśnie, Bóg mówi słowo i dzięki temu słowu stwarza się świat, a to wszystko dzieje się w obecności Ducha, który unosi się nad bezmiarem wód. Bóg wypowiada słowo. Tym słowem jest odwieczny Logos, słowo, które dla nas stało się ciałem w łonie Najświętszej Maryi Panny. I dlatego może takie tło tej Księgi Rodzaju pomoże nam zrozumieć tekst Księgi Przysłów. Dzisiejsze czytanie to 8 jej rozdział, wersety od 22 do 31, gdzie czytamy hymn, niezwykłe słowo, które wypowiada mądrość. Mądrość Boża. Pan mnie zrodził, od wieków zostałam ustanowiona, od początku, przed pradziejami, przed oceanem i tak dalej. Ciągle jest tutaj osoba, rodzaj żeński. Ta mądrość jest osobowa, to kobieta, która mówi. Natomiast jeśli zobaczymy uważnie na ten tekst, już ojcowie Kościoła, tradycja pierwszych chrześcijan widziała w tym tekście zawsze taką szczególną zapowiedź Jezusa Chrystusa. Słowa, które stało się ciałem. Czy można oddzielić mądrość od osoby? Widzimy kogoś i mówimy, że jest mądry. Wiemy, że to ta osoba. Ta osoba jest mądra. Może być też zdolna. No więc tutaj o to chodzi w Bogu. Bóg jest jeden, ale Jego mądrość to właśnie Jezus Chrystus. I ta mądrość Boga staje się człowiekiem w Nazarecie, w Betlejem. A w tym wszystkim Duch Święty, który jest tam tym spoiwem, które łączy całość właśnie w jedność. To Duch Święty jest sprawcą jedności. Nie tylko jedność Kościoła, jedność w różnorodności ludzi, charakterów, duchowości, ale jedność osób Trójcy. Pięknym obrazem, który jakoś lubię się dzielić, jest obraz Mariusza ze Świętego Wiktora, który powiedział, patrząc na Trójcę, mówił o takich trzech rzeczywistościach. Mamy słońce, które świeci na ziemię, którego promienie padają na ziemię. I nie można oddzielić promienia od słońca, ani słońca od ciepła, które ten promień daje. Więc jest słońce, promień i ciepło. Słońce to Bóg, mówi Mariusz. Słońce to Bóg, który jest nad wszystkim, jest ponad ziemią i czuwa nad całą ziemią. Promień to słońce, które dociera na ziemię, dotyka ziemi, wchodzi jakby w świat. To jest Chrystus, który jest promieniem Ojca. A ciepło to jest to, co jest Duchem Świętym. Duch Święty jest tym ciepłem. I nie można ani ciepła, ani promienia, ani słońca od siebie oddzielić, a jednocześnie potrafimy mówić nie tylko w naukach biologii czy w fizyce, ale po prostu możemy mówić o trzech rzeczywistościach. O słońcu, o cieple i o promieniu.
Ale mówimy ciągle o jednej rzeczywistości. Więc ten pierwsze czytanie jest tekstem, który powstał w czasach mądrościowych. To są czasy najmłodsze dla Pisma Świętego. To czas powstania innych także ksiąg mądrościowych, tej tradycji mądrościowej, Księgi Przysłów chociażby, właśnie dzisiaj cytowanej, czy Księgi Mądrości, Księgi Mądrości Syracha i tak dalej. O tych księgach też opowiadam w innym filmie na Jaskini Słowa. Więc mamy tutaj tekst, który powstaje, by pokazać wyjątkowość religii, wiary w jednego Boga w sposób filozofii, kultury greckiej, kultury helleńskiej. Widać, mimo tego, że na początku księgi jako autora podaje się Salomona, no to Salomon, który działa w jakimś XI wieku przed Chrystusem, no nie mógłby być autorem tego tekstu, bo używa pojęć filozofii, kultury, która przywędrowała do Izraela znacznie później. Mądrość to tajemnicza postać, która jest wyjątkowa, która jest potężniejsza od wszelkiego stworzenia, która jest wiekowa, bo jest odwieczna, od zawsze była, ale jednocześnie bierze udział w dziele stworzenia. Zawsze, gdy czytam Księgę Rodzaju, to właśnie te słowa o Bogu, który stwarza swoim słowem, są dla mnie jakoś takim znakiem obecności w tym tekście Trójcy Świętej. Warto ten tekst uważnie przeczytać, ale też zastanowić się, co to dla nas znaczy dzisiaj Trójca Święta. Drugie czytanie to fragment z listu do Rzymian świętego Pawła, rozdział 5, pierwsze 5 wersetów. Paweł pisze o roli, jaką ma Trójca Święta. Słyszymy, na czym polega ta obecność i rzeczywistość Trójcy Świętej we wspólnocie wierzących, we wspólnocie uczniów Chrystusa. Jak bardzo Trójca Święta działa w każdym człowieku. Miłość Boga jest nam dana przez Chrystusa właśnie w Duchu Świętym, bo Duch Święty przebywa w sercu chrześcijanina i Duch sprawia, że modlitwa to nie jest mówienie do ściany, że modlitwa to nie są wierszyki, które mówię w próżnię, ale modlitwa jest skontaktowaniem się z Bogiem. W tym tekście Paweł bardzo mocno podkreśla rolę Jezusa Chrystusa jako pośrednika pomiędzy nami a Bogiem. Zachowajmy pokój z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, bo dzięki Niemu uzyskaliśmy dostęp do łaski. Dzięki Chrystusowi. On nas jakby włączył do wspólnoty z Bogiem w Duchu Świętym, przez Ducha Świętego. I dlatego ta nadzieja właśnie zawieść nas nie może. Piękne słowa świętego Pawła. No, jak na Pawła, czasem skomplikowane, to te nawet są dość proste do zrozumienia.
I wreszcie Ewangelia, zajrzyjmy do niej na chwilkę, rozdział 16 Ewangelii Świętego Jana, wersety od 12 do 15. Tu znowu jesteśmy w trakcie ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus żegna się z uczniami, mówi słowa najważniejsze, słowa jakiegoś duchowego testamentu, zanim jeszcze wyruszył do ogrodu oliwnego, zanim został pojmany, zanim wszedł w doświadczenie ogromnej samotności, cierpienia, samotności prowadzącej do śmierci na krzyżu. Usłyszymy te słowa w tym tekście, gdzie Jezus mówi o tym, kim jest Duch Święty. Wiele mam wam jeszcze do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Cóż to znaczy? Teraz tego nie możecie udźwignąć. Bo to mówi Jezus do uczniów w wieczerniku, czyli oni jeszcze nie rozumieją sensu krzyża. Oni jeszcze nie potrafią wyjaśnić, czym jest zmartwychwstanie. To, że On im powiedziałby wszystko na tej ostatniej wieczerzy, czym jest śmierć na krzyżu, czym jest zmartwychwstanie, czym jest Kościół, czym jest apostolstwo, czym jest męczeństwo za wiarę. Wiele jeszcze mogę wam powiedzieć, ale tego w tym momencie jeszcze nie zrozumiecie. To jeszcze potrzeba doświadczenia jeszcze czegoś więcej. Gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, On doprowadzi was do całej prawdy. Całą prawdę, prawdę o Bogu, prawdę o naszym sercu, o kondycji naszego serca, prawdę o nas, możemy zrozumieć i odkryć dopiero dzięki Duchowi Świętemu. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Tutaj też Jezus mówi o niezwykłej więzi, jakiejś jedności między Ojcem i Synem w Duchu Świętym. Duch Święty jest tym, który prowadzi Kościół, który sprawia, że te różne doświadczenia, trudności wiary stają się zrozumiałe. Pierwszym kluczem do zrozumienia Jezusa jest doświadczenie zmartwychwstania. Dlatego Jezus mówi uczniom, tego jeszcze teraz nie zrozumiecie. Bo jeszcze to nie jest ten moment. Tak jakby dziecku nie podamy golonki, żeberek grillowanych. Niemowlakowi nie można dać tego, bo nie jest na to przygotowany, bo jego organizm tego nie przyjmie. Potrzeba lat i miesięcy, najpierw mleka matki, potem różnych innych pokarmów, potem jakichś tam papek, kaszek, jakichś tam zmiksowanych warzyw. W którymś momencie dotrzemy do grillowanych żeberek, ale to jakby nie od razu. Potrzeba nam przygotowania. Jezus nie mówi tego, by apostołów w jakiś sposób zgorszyć, zgasić, powiedzieć, że jesteście tacy słabi, beznadziejni, że zawiodłem się na was. Nie, zupełnie nie o to chodzi. Po prostu Jezus widzi, że człowiek potrzebuje doświadczyć mocy Chrystusa zmartwychwstałego.
Jeśli zrozumiesz, czym jest zmartwychwstanie, dopiero wtedy będziesz w stanie pojąć całą resztę. A zrozumiesz to tylko dzięki Duchowi Świętemu. To nie jest tak jak trudna klasówka, jak ważny egzamin, jak jakaś niesamowicie trudna, skomplikowana sesja w czasie studiów. To nie o to chodzi w wierze w Jezusa. To nie jest tak, że tej wiary możemy się nauczyć na pamięć, zapamiętać, możemy jakoś doświadczyć. Nie, to jest nie w ten sposób coś budowanego. Nie można mieć doktoratu z wiary. To jest coś, co musi być naszym osobistym doświadczeniem, to znaczy naszym osobistym przeżyciem. To ja spotykam Jezusa i dzięki Duchowi Świętemu zaczynam rozumieć. Zobaczcie, ile mamy takich doświadczeń, kiedy otwieram Pismo Święte, wchodzę do kościoła, spotykam się z kimś, patrzę na jakiś obraz i czuję wewnętrzne poruszenie, że to dzięki temu obrazowi, spotkaniu, wyjątkowemu człowiekowi Bóg mówi do mnie, mówi o moim życiu, że mówi o moim sercu, że posyła mnie do czegoś. Czemu ludzie decydują się na oddanie życia dla Chrystusa w kapłaństwie, w życiu zakonnym, w małżeństwie? Czemu ludzie decydują się na to, że chcą spędzić resztę życia z jedną osobą? Bo czują gdzieś w sercu ten głos Ducha Świętego, że to jest to. I gdy podejmujemy taką decyzję pod wpływem tego natchnienia Ducha Świętego, to czujemy w sercu prawdziwy pokój, bo to jest pierwszy z darów Ducha Świętego. Pokój. Pokój serca, taki pokój, którego świat tak naprawdę dać nie może, choć przecież bardzo, bardzo potrzebuje. Całe Pismo Święte jest pokazaniem nam, czym jest ta bliskość Boga, czym jest Jego obecność, jak bardzo Bóg troszczy się o człowieka. Daje nam całkowicie siebie. Kiedy trzymamy na swojej dłoni hostię w czasie Komunii Świętej, przyjmujemy Komunię Świętą do swego serca, przyjmujemy samego Boga, Boga, który nas stworzył, który nas zna, który za nas umiera na krzyżu i który nas ożywia, który sprawia, że jesteśmy w stanie iść naprzód, pokonując różne doświadczenia, trudności. Duch Święty w nas jest nieustannie. To On ożywia, to On umacnia, to On pobudza do życia. To jest Duch Święty, to jest moc Chrystusa zmartwychwstałego. Wchodzimy w czas zwykły w ciągu roku. Przed nami różne urlopy, wakacje, odpoczynek, trochę więcej czasu na takie bycie z Bogiem. Warto o to powalczyć, by odkrywać Ewangelię, by czytać Pismo Święte. Zachęcam, by zaglądać chociażby na ten kanał Jaskinia Słowa, by potem po wprowadzeniu przeze mnie uczynionym jakoś otwierać Słowo Boże i samemu czytać, kosztować, smakować w tym Słowie.
Bo tak możemy spotykać Boga. Bo to Duch Święty napisał Pismo Święte. Wziął do pomocy słabych ludzi. Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, różnych innych w Starym Testamencie proroków i pisarzy. Ale pisał to i tylko to, co chciał nam powiedzieć. Po co? Żebyśmy poznali Boga. Żebyśmy mieli odwagę Mu zaufać, żebyśmy mieli odwagę zawierzyć Mu całych siebie. Dzięki Duchowi Świętemu. Wiara jest możliwa. To dlatego każdą modlitwę, mszę świętą, każdy sakrament, a może wielu z nas każdy dzień zaczynamy znakiem krzyża. Bo to, co robimy, czy to będzie praca, odpoczynek, studiowanie, leczenie, operowanie, pracowanie w jakiśkolwiek sposób, ma być pracą, modlitwą, życiem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pamiętajmy o tym. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.